Wchodził ten bajec z, z tym pomocnikiem i wylewał mi z paraszki te zawartości ekskrementy na C, na beton. I dopiero powolno mi było sprzątać wieczorem. Tak upokarzano. Pierwszą książkę, którą dostałem do czytania, to była po śmierci Stalina już Uprawa lnu, piętnaście stron. Druga była Uprawa konopi, dwadzieścia stron. To były książki, które dostawałem do czytania. O co chodziło? Chodziło o zniszczenie moralne tego społeczeństwa. Przecież to nie był przypadek. To było naukowe niszczenie, świadome niszczenie społeczeństwa. Żona była operowana, miała, żona, żona była też więźniem. Była aresztowana razem ze mną w czterdziestym szóstym roku na, na Żoliborzu. W lutym czterdziestym szóstym roku. Ponieważ była w ciąży już wówczas, więc urodziła na Mokotowie córkę, która dzisiaj jest tutaj obok lekarzem w tym szpitalu. Małgosię. No, wróciłem do, do niczego w zasadzie. Wszystko zostało skonfiskowane. Natomiast jedna rzecz, którą postanowiłem sobie, postanowiłem sobie, że nic z tych przeżyć swoich nie zapomnę, ale nie będę nad tymi, którzy się nad nami znęcali, nie będę się mścił, ani odpłacał. Bo, bo uważam, że to byli wykonawcy linii przyjętej przez Komitet Wyzwolenia Narodowego z Bierutem na czele i pod dyktando Stalina.
A pamięta pan dokładnie moment aresztowania?
Mego aresztowania. Ja nawet mam gdzieś ten akt, ale to jest czterdziesty szósty rok, dwudziesty ósmy luty.
A jak to wyglądało? Jak pan pamięta ten sam moment, tą chwilę aresztowania?
Przyjechał z, z, z Hummerem i z, z całą obstawą przyjechali na Żoliborz N K, N K W dziści razem z bezpieką i zastukali do drzwi o godzinie pierwszej w nocy. Ja otworzyłem i od razu dostałem w głowę pistoletem, także straciłem przytomność i przywieziono mnie na, na Mokotów do pokoju, na, nie na Mokotów, a na, na Ministerstwo Bezpieczeństwa w Alei Ujazdowskiej do Różańskiego, który zaproponował mi współpracę z władzami bezpieczeństwa i będę w ciągu pół godziny wolny. Ponieważ odmówiłem, to się rozpoczęły, rozpoczęło się śledztwo.